4 stycznia 2015 roku stacja ABC nadała pierwsze dwa odcinki swojego najnowszego komediowego serialu pod tytułem Galavant o nieustraszonym tytułowym rycerzu Galavancie, któremu zły król ukradł narzeczoną i co z tego wynikło. Serial promowano jako comedy extravaganza, obiecując, że będzie po bandzie, ekstrawagancko, ze śpiewem na ustach i śmiesznie co najmniej jak w komediach Mela Brooksa. I faktycznie Galavant jest pastiszem wszystkich możliwych opowieści o dzielnych rycerzach z Robin Hoodem na czele i garściami czerpie z popkulturowych klisz. Jest tu i trochę wspomnianego już Mela Brooksa i jego facetów w rajtuzach i przesłodzonego Disneya oraz nieco dosadności trącającej Jabberwocky Terry'ego Gilliama, ale bez przesady, bo Galavant jest produkcją czystą, lśniącą i estetyką bardziej przypominającą jednak Disneya niż naturalistyczne obrazki rodem z Gry o Tron. I to chyba największy zarzut, jaki mam pod adresem tej produkcji, bo od tych wszystkich kolorów, słodkości i przetworzonych komputerowo wokali może się miejscami zrobić niedobrze. No właśnie wokali, bo Galavant to musical. Towarzystwo śpiewa tam sporo, są też wstawki choreograficzne, ale nie, nie jest to Glee, popu brak, nikt nikogo nie coveruje. Cała muzyka jest dziełem dwóch panów, którzy wcześniej komponowali dla wytwórni Disneya i zaangażowani byli m.in. w takie produkcje jak Mała Syrenka, Pocahontas czy Herkules. Zwracając się do nieco starszej publiczności, być może próbują sobie jakoś zrekompensować to wieloletnie rzyganie tęczą, ale mimo że uroczo podśpiewują o rzezi i torturach, ich kompozycje są wciąż dosyć zachowawcze. Może się to z czasem zmieni, ale w tej chwili pod tym względem serial plasuje się zaledwie kilka kroków od kina familijnego. Fabuła rozwija się na tyle szybko, że o ile oczywiście kupimy całą konwencję serialu, trudno się nudzić. Jest miłość, podstęp i zdrada, a także kilku całkiem przyjemnych bohaterów na czele z królem Ryszardem, którego gra znany z Psych Timothy Omundson. To chyba zresztą najbardziej wyrazista i najlepiej zagrana postać w całym serialu. Nieźle wypada też grająca ukochaną Galavanta Mallory Jansen. W jednej z ról drugoplanowych pojawia się nawet Vinnie Jones, znany między innymi z filmów Guya Ritchie, takich jak Snatch. Występujący w roli głównej Joshua Sasse radzi sobie całkiem nieźle, chociaż i tak głównie wygląda. Ma bardzo białe zęby i idealnie przyciętą brodę nawet w chwili, kiedy rzekomo przytył i się stoczył. Ma też bardzo owłosioną klatę i brytyjski akcent. Próżno jednak szukać w Galavancie wielowymiarowych postaci, ponieważ jak na pastisz przystało, serial jest powierzchowny i przerysowany. Bywa też miejscami śmieszny, choć zdecydowanie rzadziej niż powinien i nie w tak wyrafinowany sposób, jakby mógł. Poza tym wiele żartów zaszytych jest w piosenkach i naprawdę trzeba się wsłuchać w słowa, żeby mieć szansę wyłapać puentę. W samym serialu jest też trochę nawiązań i aluzji, w tym m.in. Droga na Winterfell oraz Jon Hamm, ale więcej Wam nie powiem, żeby nie spoilerować. Werdykt? No, za dość sprawne operowanie kliszami i skuteczne uniki przed popadnięciem w banał króla Ryszarda i scenę walki na kopie, Galavant dostaje u mnie troszkę na wyrost 4 gwiazdki. Na zachętę, a także dlatego, że ABC w ogóle zdecydowało się takie dziwadło pokazać.
Jak na razie oceny zbiera dosyć wyważone, ale nikt jeszcze nie napisał, że jest to kompletna porażka, więc jeżeli macie zbędne 20 minut, możecie spokojnie obejrzeć pilota.